No hej, witajcie. Dzisiaj, no myślę, że jest trochę lepiej niż, niż, niż ostatnio, znaczy w sensie niż ostatnio, niż wczoraj. A i tak teraz muszę wyjść na dwór, bo wiadomo, są, są pewne rzeczy do zrobienia, no i choroba chorobą, no ale trzeba się tym zająć też. Także przy okazji tego wyjścia, no to tak się no, ubrałem. Fela. No, Fela mi ogólnie ostatnio odpuszcza. Wiadomo, zwierzaki to one czują takie rzeczy, więc, więc wie, że coś jest nie tak. Także powiedzmy, że mnie nie męczy tak ostatnio. Już tam sobie, no, dogadała się ze swoimi nowymi miskami, tak? Tak, Felka? Też zauważyłem, że lubi, jak się ją po brzuchu drapie. To wtedy to jest takie uspokojenie dla niej. No, też dosyć dziwna sprawa z tą, z tą chorobą u mnie, bo ogólnie no to ja już lata nie byłem chory. To do, na, na dobrą sprawę zapomniałem, jak, jak to jest. No to tam wiadomo, jakiś, jakiś tam katar jedno-dwudniowy, coś takiego, no to nie można tego chorobą nazywać. Muszę Feli też, bo mam taką miarkę do nabierania karmy, żeby zawsze dawać jej jakby no tą samą ilość. I widzę, że ona się zrobiła, ta miarka, za mała, nie? Muszę po prostu jakąś większą miarkę, żeby, żeby Fela no się z takiej jednej miarki wystarczająco najadła. Chyba, że to... <laughs> Chyba, że to nie o to chodzi, tak? Nie no. Potrzebuję tak jedzenia. Nie. Fela. Byłaś chwilę spokojna, tak? Po brzuchu podrapiemy, no to będzie pies spokojny. Także Fela no musi się bawić na dworze z Szarikiem. No ja, ja się na dworku nie bawię. Wiadomo, z psami, bo tylko tam jakieś wyjścia na zewnątrz, no to tyle, co trzeba, że tak powiem, obrobić przy tych, przy zwierzakach. No tak to wiadomo, no.
Nie jest za ciekawie, no ale, ale trzeba być dobrej myśli, że no nie wiem, ile to tam potrwa, ale żeby z każdym dniem chociaż było lepiej. Tak, Felka? Co tam jeszcze, Fela, masz do powiedzenia? No, Fela, Fela niedługo, no pierwszego kończy cztery miesiące, nie? Ale nie gryź mnie, Fela, nie gryź mnie. Widzisz, ja cię drapię po brzuchu. A nie, ona mnie liże teraz. Dobrze. Dobra, psinka, tak? Dobra, no nie chcę też przedłużać, bo dzisiaj to po prostu taki film, żebyście też zobaczyli, co tam, co tam, jak tam z Felą. No to tak, no przez... Ojejku, ile to? Prawie trzy miesiące codziennych filmów, tak? No tak wyjdzie, nie? No bo październik, listopad i, no i grudzień już się nie udało cały, no ale... Dobra, okej, nie przedłużając. Jeśli tylko, no, siły pozwolą, no to coś, coś też nagram. No ale na razie to pewnie z domu, nie? Także nie musicie się tam martwić o resztę. Okej. Odbiło się. O resztę zwierzaków, wszystko jest z nimi dobrze. Teraz jeszcze ten Sylwester, to wiadomo co będzie. Już nawet pewnie parę dni przed zaczną strzelać. Dobra, okej, to no, trzymajcie się, dzięki ogólnie też za, no, za wasze komentarze pod tym postem, co ostatnio wrzuciłem. Wiadomo, tam ze wszystkich tych yy, waszych porad, nazwijmy to zdrowotnych, no skorzystać nie mogę, no bo to tro, trochę by było tego za dużo, no ale no też używam takich, że tak powiem, sposobów domowych, domowych plus tam jakieś tabletki. Jak na razie nie ma tragedii, więc zostajemy przy tym. Tak, Felka jest, widzę, że no, przestaniesz ją głaskać po brzuchu, to dobra, okej, bo już chyba ten film nawet ma za długo. No, miał być krótszy, dobra. Okej, to co, trzymajcie się, dzięki za oglądanie i no, na pewno coś nagram jeszcze przed, przed Sylwestrem, więc do zobaczenia. Znaczy, do następnego. Cześć.